Witajcie, drogie wagi, na czytaniu miłosnym, partnerskim na sierpień. Trzymam się tutaj formuły, którą wymyśliłam na lipiec w tych czytaniach, żeby tak zobaczyć energię partnera, swoją, własne potrzeby, partnera potrzeby, żeby umieć podjąć działania, żeby coś poprawić w naszych relacjach, żeby coś poprawić w sobie, zmienić w sobie, żeby jakoś tak też ze zrozumieniem podejść do tych naszych relacji. Jak słyszycie, w tle jest burza. No nie jest to jakieś niezwykłe zjawisko. Ostatniego lata mamy niezwykłą aurę. Myślę, że to wszystko oczywiście też ma znaczenie, bo wszystkie znaki, które daje nam wszechświat, należy brać pod uwagę. Patrzycie teraz na karty, które sygnifikują Was, drogie wagi. To po lewej stronie dwa pentakle, dwa denary. Po prawej stronie to jest 7 mieczy, karta Waszego partnera w tym momencie, a pomiędzy Wami to jest energia, która mówi o Waszej relacji. I jest to niesamowita sytuacja, w której Wy oboje jesteście w takiej jakiejś niestabilności troszeczkę emocjonalnej, może próbujecie złapać równowagę, bo tutaj Wasza energia to jest właśnie taka próba utrzymania się w harmonii, pomimo wszystko, pomimo właśnie, że są niesprzyjające warunki, pomimo, że musicie ze sobą łączyć sprzeczne rzeczy. Być może wchodzicie w jakąś zmianę akurat i próbujecie jakoś zapanować nad tym. Wasz partner ma energię taką nieczystą do końca, niewypowiedzianą. Może są rzeczy, których nie umie Wam powiedzieć. Ukrywa się z czymś. Ja tutaj nie mówię, że robi coś specjalnie, że jest negatywny czy źle nastawiony. Po prostu nie bardzo wie może, co zrobić z tym, co nosi w sobie. Być może nie umie wypowiedzieć jakiejś prawdy, a pomiędzy Wami jest taka piękna, płodna, czysta energia cesarzowej, która mówi o obfitości, o urodzaju, o miłości. <laughs> Jest pełna macierzyństwa, opieki, otulenia. I tutaj rozumiem, że być może Jest coś, co Was właśnie trzyma razem. Być może obietnica takiego macierzyństwa, być może właśnie to, że jesteście zagubieni, może czekacie na macierzyństwo. Być może macie dziecko, które w tym momencie Was spaja i łączy, bo jesteście troszeczkę zagubieni. Być może właśnie przychodzi ta zmiana do Was, drogie wagi, w postaci macierzyństwa. Być może tutaj jest coś niewypowiedzianego, jakaś obawa ze strony Waszego partnera. No i nie wiem, tutaj być może dalsze karty wyjaśnią nam, na czym polega to zagubienie Waszego partnera, bo może spójrzmy w potrzeby Wasze i Waszego partnera. Partner to jest ktoś, kto niekoniecznie musi być mężem, żoną. Partner to jest ktoś, o kim myślicie w taki sposób. Bo tutaj mogą te czytania dotyczyć relacji, które się rozpoczynają, które macie w planie nawet. Bo wystarczy, że myślicie o kimś bardzo ciepło, kogoś kochacie i ten ukochany jest dla Was właśnie takim partnerem. I tutaj po Waszej stronie w potrzebach jest właśnie taki nowy początek, zainicjowanie, chęć przeżycia czegoś tak dogłębnie, naprawdę, tak właśnie z pasją, takiego życia z pasją, takiego poczucia, że się żyje. Ze strony partnera też jest taka chęć, żeby coś stabilnego rozpoczynać na nowo, żeby uczyć się czegoś, żeby być otwartym na coś. Myślę, że tutaj, jeżeli chodzi o relacje jakieś długotrwałe, to może być tak, że właśnie wchodzi w Wasze życie jakaś młodość, jakiś powiew świeżości w postaci być może właśnie macierzyństwa. W postaci być może jakiejś nowej pasji, która Wasze wspólne działania będzie prowokować w jakimś jednym celu. To będzie kumulacja wszystkich sił, które macie, żeby pójść w jednym kierunku. I to właśnie może też oznaczać dziecko, ale oczywiście nie u wszystkich wag będą narodziny. To mogą być narodziny pod różnymi postaciami. W każdym bądź razie rodzi się jakaś nowa idea. U Was jest nowa chęć, nowy sposób być może istnienia w relacji, nowy pomysł na nią. Jest chęć po prostu kochania i bycia kochanym.
Może właśnie w inny sposób, może inny sposób budowania relacji. I wasz partner, wasz ukochany, wasza ukochana, jak gdyby też ma taką potrzebę tworzenia czegoś stabilnego tak od nowa, odnowienie czegoś. Albo być może właśnie jesteście przed wejściem w relację. Wchodzicie z różnych światów, z różnymi historiami. Próbujecie to poukładać naokoło siebie, żeby to, co jest pomiędzy wami, mogło mieć takie funkcjonalne podstawy, żeby mogło zaistnieć. Pomiędzy wami, w tych potrzebach, z tych potrzeb rodzi się 6 buław. To jest właśnie takie przezwyciężanie różnych problemów, które wnosicie w ten związek, tak będąc tacy, jacy jesteśmy. No, każdy ma jakąś historię. I wy to potraficie przezwyciężyć, bo to jest zwycięstwo. 6 buław oznacza triumf, przejście czegoś z taką chwałą, z dumą wielką, właśnie z tego, że się umiało przejść przez tą bramę, zrobić ten krok do przodu. I to jest dzięki właśnie waszym działaniom. To jest jakiś taki finał. To jest początek, ale i ten początek już jest jakimś triumfem. I może zobaczmy, jak to się przełoży na działania. Tutaj po waszej stronie w tych działaniach są 4 miecze. To jest takie uzdrawianie, to jest takie wgląd w siebie, wpatrywanie się w siebie. Pokazany jest akurat tutaj na ilustracji człowiek, który medytuje, który właśnie ma taką chwilę spokoju, odosobnienia i może tak w siebie pozaglądać, żeby móc zobaczyć, co jest właśnie chore z mojej przeszłości, co może obciążać ten związek, który chcę zdecydowanie budować, któremu chcę dać świeżość, nowe podstawy, co jeszcze można zrobić, zmieniając coś w sobie, żeby przełożyło się to na jakość moich relacji ze światem. To jest bardzo piękna energia, drogie wagi. Po stronie waszego partnera jest niesamowita, bardzo podobna energia wpatrywania się w siebie i szukania tej równowagi, tego złotego środka, bo to jest w ogóle karta dwóch mieczy. Też jak widzicie, to jest zasłonięte oczy. To jest właśnie taki wgląd w siebie, wpatrywanie się w siebie w świetle księżyca, bo to jest księżyc w wadze. To jest szukanie stabilności emocjonalnej, to jest poszukiwanie w tych uczuciach własnych tego złotego środka, odnajdywania tego kompromisu być może ze sobą, z tą przeszłością swoją. To jest może trochę lęk przed przyszłością, ale to jest właśnie odnajdywanie siebie w tym wszystkim i próba podjęcia jakichś decyzji. I myślę właśnie, że to Was łączy, że wchodzicie w coś nowego albo z nową wizją po jakimś dłuższym czasie bycia w takich energiach trudnych. I teraz ten Wasz związek nabiera takiej świeżości, przygody. Myślę, że też w wielu przypadkach pojawia się albo dziecko, albo to dziecko centralizuje Waszą uwagę i dzięki temu Wy tacy sfokusowani na tej młodej energii dajecie taką możliwość swojej relacji, żeby kwitła, żeby się rozwijała, żeby weszła na szczebel wyżej, na inny level. Może teraz spójrzmy na wszystkie karty razem, bo one też mówią nie tylko pojedynczymi wyrazami, ale tutaj się układa całe zdanie, cała opowieść z tego. I tak jak zaczynacie tutaj to czytanie dla Was wagi zaczęło się dwoma denarami, kończy się dwoma mieczami. Więc to są takie właśnie próba złapania harmonii, próba znalezienia pokoju, sposobu na ten pokój. I tutaj sposobem jest zaglądanie w siebie, w swoje serce, w jego potrzeby, zauważenie tych potrzeb. I myślę, że to po Waszej stronie jest duża wewnętrzna praca i po stronie Waszego partnera też, zwłaszcza że u niego zaczęliśmy taką trudną kartą siedmiu mieczy, która mówi o chowaniu się przed czymś, ukrywaniu czegoś, niewychodzenia czemuś naprzeciw. To jest energia półprawd, trochę hipokryzji, myślę, że ukrywania w sobie być może czegoś przed samym sobą. I tutaj dzięki temu, że właśnie odkrywacie jakiś cel, wspólny cel, bo te 6 buław mówi właśnie o takim wspólnym celu, o takim jednoczeniu się wobec potrzeb, które są bardzo podobne, jakiegoś nowego początku, to wy odkrywacie duży potencjał, każdy z Was z osobna i wspólnie również. Wasza relacja nabiera Młodej energii, świeżości, bo paź buław, kochani, to jest energia przygody, nowego zapału do czegoś. To jest ogień, ale taki właśnie młody ogień, który się dopiero zaczyna rozpalać. Wy się czegoś będziecie uczyć na nowo. Będziecie zdobywać jakąś nową wiedzę o swojej relacji, o samych sobie nawzajem. Będziecie poznawać samych siebie. To będzie właśnie taka przygoda. Myślę też, że tutaj będzie przezwyciężanie jakichś trudności, być może w komunikacji pomiędzy sobą, bo myślę, że tutaj bądźcie, drogie wagi, uważne na to, co chce powiedzieć wasz partner albo czego nie mówi. Bo te 7 mieczy to jest właśnie takie skrywanie czegoś. Niekoniecznie ze względu na to, że koniecznie ktoś chce coś ukryć, tylko może dlatego, że jest pełen obaw, czy to, co ma do powiedzenia, będzie dobrze przyjęte. Ale jest tutaj mnóstwo takiej pozytywnej energii, właśnie takiej otwartości i po jednej, i po drugiej stronie, i chęć budowania tej relacji, chęć tworzenia jej na nowo, chęć też uspokajania czegoś, co może Was niepokoić. To jest chęć zrównoważenia, chęć stabilizacji. Ja myślę, że to jest bardzo duża podstawa do tego, żeby zbudować coś stabilnego, żeby to było trwałe. Ja myślę tutaj w dużej mierze o dziecku, które może przyjść na świat, o planie taki, który może właśnie bardzo Was zjednoczyć. To może dotyczyć czegoś właśnie nowego, nowych projektów, które mogą być jednocześnie budowane razem, planowane razem, realizowane razem i one mają możliwość nie tylko Waszą relację spajać, ale przez tą cesarzową, która tutaj nam wyszła, dadzą jakiś plon, coś konkretnego też przyniosą. To będzie namacalne i zauważalne. I myślę, że to jest bardzo ciekawe czytanie dla Was. Może poproszę Was o jakieś komentarze, jak to się ma do Waszego życia, do Waszych sytuacji. No i oczywiście też zapraszam Was bardzo serdecznie na czytanie takie indywidualne, prywatne, czy partnerskie, czy osobiste, ale myślę, że takie właśnie osobiste czytania tylko dla Was pozwalają zobaczyć szczegóły, których tu w ogólnych czytaniach no nie da się określić. I oczywiście życzę Wam Pięknego sierpnia. Życzę Wam, żeby udało Wam się odnaleźć te wszystkie spójne elementy, które pozwolą Wam właśnie odnaleźć tą równowagę w relacji, odnaleźć też siebie i spełnić te Wasze potrzeby. Najważniejsza z nich to właśnie ta potrzeba miłości, kochania. I wszystkiego dobrego, drogie wagi, i do usłyszenia oczywiście.